Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku Q and A. Dzisiaj mówimy o oczach. Jak zadbać o oczy? Retinopatia cukrzycowa. Może słyszeliście o retinopatii, ale tak naprawdę myślmy o tym, że musimy robić wszystko, by kontrolować swój wzrok, by po prostu nie było ślepoty, by nie było niedowidzenia. A retinopatia cukrzycowa to poważne powikłanie cukrzycy, to uszkodzenie naczyń krwionośnych występujące w przebiegu cukrzycy. To powikłanie o charakterze mikroangiopatii. Ja chciałam zwrócić uwagę, że w przebiegu, naturalnym przebiegu cukrzycy typu pierwszego retinopatia wystąpi po dwudziestu latach trwania cukrzycy. W cukrzycy typu drugiego rozwija się u sześćdziesięciu procent pacjentów. Oczywiście od stopnia wyrównania cukrzycy zależy, jaki będzie postęp, jaki będzie miała charakter retinopatia. Na pewno wiemy, że przy postępowi retinopatii sprzyja źle wyrównana cukrzyca, ciąża, okres dojrzewania płciowego, a także operacja zaćmy. Zalecamy Państwu rutynowe kontrole. Chciałam tylko jeszcze przypomnieć, że u pacjenta z cukrzycą typu drugiego konsultacja okulistyczna powinna się odbyć już bezpośrednio po rozpoznaniu. Wiem, że tu mi powiecie, że jest trudna dostępność, a staraj, ale starajcie się, docierajcie do okulisty. Potem te konsultacje co roku, co dwa lata, w zależności oczywiście od y, ewentualnych zaleceń. U osób chorych na cukrzycę typu pierwszego w ciągu trzech do pięciu lat po rozpoznaniu cukrzycy ja jednak zalecam tą konsultację okulistyczną bezpośrednio po rozpoznaniu cukrzycy, potem po prostu coroczne powtarzanie. Natomiast u kobiety chorej na cukrzycę warto, żeby odwiedziła okulistę już w pierwszym trymestrze ciąży. Chcę zwrócić uwagę na kobiety planujące ciążę, też powinny z cukrzycą, też powinny po prostu odwiedzić okulistę. Nie tłumaczcie się terminami, starajcie się jednak, żeby o te swoje oczy dbać, bo tak jak powiedziałam, retinopatia to przewlekłe powikłanie cukrzycy wpisane w tą chorobę. Ale od stopnia wyrównania glikemii, od stopnia wyrównania y, nadciśnienia tętniczego czy zaburzeń lipidowych zależy, czy będzie miał charakter postępujący, czy rzeczywiście spowoduje utratę wzroku. Tego się boimy, dlatego dbamy o oczy.
Oczy dbamy też, myślę, że ważne jest nawodnienie. Na każdej wizycie powtarzam pacjentom, pijmy wodę, pijmy wodę. To też powoduje poprawę, poprawę wzroku, poprawę przepływu naczyniowego, zmniejszenie lepkości. Rzeczy trudne, ale warto o oczy dbać. Może tak troszkę się czasami trzeba bać. Okulista poprzez ocenę dna oka pomoże nam ocen-, określić, na jakim etapie są zmiany na dnie naszych oczu. Jest oczywiście międzynarodowa klasyfikacja W H O retinopatii, retinopatia nieproliferacyjna bez makulopatii, retinopatia przedproliferacyjna, proliferacyjna i proliferacyjna z powikłaniami. Oczywiście okulista oceni dno oka, powie, na jakim etapie jest ta retinopatia. Warto, żeby po prostu nie doprowadzić do zmian bliznowatych, które doprowadzą do odwarstwienia siatkówki i ślepoty. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania. Napiszcie w komentarzu, jak często udaje się Wam zbadać swój wzrok. Powodzenia i cieszcie się życiem.